Hej, w dzisiejszym odcinku moje nowe rzeczy z Violetty. Pierwszą rzeczą jest taka gazetka, najnowsza, numer ósmy. To jest, to jest tak. Wizyta, wywiad z Rugeo, Rogero Passau. Nie mogę, na, nazwiska nie mogę. Mm. Roxy Rock, moda i styl. Dwa prezenty. Yy, do bransoletek i nie plus niespodzianka. No i tak, w tym było ten portfel i ja, ja też z tych już zrobiłam sobie, jeszcze jedną mam. Moje bransoletki wyglądają tak. Druga tak. Tak. To jest taki portfel, ja go nie polecam, on, wiecie, jak wzięliśmy go, on jest tak niedokończony, tu powycinany dobrze. I tak, jak ja, jak ja go wzięłam, właśnie zauważyłam, że zasuwek był niedobry. Zepsuty po prostu był ten zasuwek i no patrzcie. Tu ja się tylko mam pieniążki, nie? Tak jakieś kruszczki. On jest niedobry, już nie można zasunąć. Ale tu masz takie krzyki. Ja go nie polecam, ale ja chciałam sobie kupić z, jak było, chciałam, żeby była ta, żeby taka dziewczyna chyba y, Ever, Ever After, y, taka y, Ever Afterka, wylowerka Martyna, miał, serdecznie cię pozdrawiam. Y, miała y, właśnie z kolczykami, naszyjnikiem. Ja też chciałam takie, u nas niestety nie było. A ja go, no ładny jest, ja go będę tylko miała do, do zdoby. Mi, to jest taka wiola, z drugiej strony Music Love. Przecho- teraz przechodźmy sobie te dwa prezenty. Przechodzimy do gazetki. To jest ho, y, y, Diego Domingos i co dalej? To jest taki Jorge, y, Nico, Rogero, Samuel. Jak zwykle kosztowało dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj mamy takie reklamy Barbie. To jest taka Ludmiła, spis treści, Ludmiła, Mechi i Tini. Taki styl Roxy, prezenty, takie różne te bransoletki. Ja nie umiałam właśnie zrobić tego, nie wiedziałam, jak to zrobić, ale miałam, mam, tu mam inne. I to jest wywiad z... Wy, Walizka pełna wspomnień. Ruggero Balance spędził na planie serialu trzy lata. Zabierze ze sobą wiele wspomnień i, i tylko nam opowie o nich w wywiadzie. Są takie Ruggero, tu mamy takie. I tu są Candelaria, Ruggero, Lodo, Ruggero, Messi i Ruggero, taki czas y, gwiazd, to jest ten, jak to? Lego Friends reklama, to takie najważniejszy instrument, Jorge, Tini, Diego, Lodo. To jest y, twój rockowy styl, rock bill, rock, punk rock, y, hard rock. Na przykład jedna, przykład, jaka jest pierwsza rzecz, która robisz po, po przebudzeniu? Na przykład, bo ja się odwiedziłem. Tutaj y, Violetta, trzy quiz, y, na przykład. Kto zaraz zadzwonił na komórkę Violetty przez, y, przed jej pocałunkiem z Leonem? No wiadomo, że Herman pytał się ich wszystko B. Albo y, tutaj drugie. Mm. Andres i Kamil le, lekko zdziwieni. Y, kto siedział w ławce przed nimi? Czekajcie, bo słon... Mm. Y, Diego i Francesca, Diego i Violetta. Diego i jakaś dziewczyna Erika. I ta odpowiedź to jest C, jakaś dziewczyna, bo to ja to już wszystkie. Kto przyszedł, kto, su, kto przy, przypalił sukienkę Violetty? Um, A. Ludmiła, B. Priscilla, C. Olga. I to Ludmiła. Francesca na kogoś czeka. Kto to taki? Marco, Maxi, Diego. No wiadomo, że to był Diego. Mm. Dlaczego Nati jest smutna? Y, nie mogę tego... Jut i Ka z Kamilą nie poszli najlepiej. Myśli, że Maxi zakochał się we Francesce. Nie wie, jak powiedzieć Maxiemu, że chce z nim zerwać. Pięć to jest B. Myśli, że Maxi zakochał się w Francesce. Dlaczego Ludmiła jest zła na Federico?
Zobaczył w, w, w gazetce jego zdjęcie z nią, z nią dziewczyną, inną dziewczyną. To wiadomo, że A. Ja będę wam od razu czytała. Violetta i Leon, yy, Violetta i Leo kłócą się z Aleksem, dlaczego Leon jest zazdrosny. Alex dał Violetcie książkę. Violetta i Alex komponowali razem piosenkę. Violetta zwykle broniła Alexa przy wszystkim. I to jest odpowiedź siedem, to jest C. To jest kto zgubił promen, portmonetkę, która trzyma B. Olga and J. osiem to będzie A Olga. Dlaczego Matias płacze? P- Parodii właśnie zmienił, zmienia zerwał, z nią zerwał. Jade wyszła z domu. Jade znowu została ar- aresztowana. To będzie B. I następną stroną to będzie... Kurde. Czekajcie chwilę. Tak. Mm, taka wiola. Rozwiązanie sprawdź ile... Ja wszystko pewne. Jedno jest pewne. Oglądałaś właśnie wygląda na to, że widziałaś wszystkie albo pierwsze wszystkie odcinki tego sezonu. I nic, nic, i nic ci nie umkło. No tu mamy o, kącik zagadek, zagadki. Troszkę trzeba znaleźć. Raz, dwa, trzy, nie, raz, yy, dwa, trzy, cztery, pięć, yy, pięć, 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 yy, sześć, sześć, jeszcze jedną, tak, tu jest Leon, tu, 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 tu on, to jest odpowiedzi, to jest taki plakat.
Takich, przepraszam, to jest taki Jorge i chłopczyk z, z gitarką. Jak, tu jest ta taka wilu z idealną tą, co? Gitary do zaprojektowania. Jest taki moje dalsze plany. Tu jest na szyi. To na przykład pasuje do Tini. Albo do Kamci. To jest nasza naszyjnik dla ciebie. Krótki z kilu sznurków, długi i etto, łańcuszek z pisiorkiem. Roxy Rock. Gdy Violetta przebiera się za Roxy, pokazuje rockowy pazur. Tak, to jest taki styl Roxy. To jest taki mały książę już w kino i tak reklamy pop tapę następny. To jest takie fajne do projektowania. Sobie bransoletki. Ja to kupię na pewno. Jakaś le- to jest reklama, ja tu będę miała. Violetta Lux, będzie takie coś i na nokcie i plus niespodzianka jest. To jest czternastego sierpnia, a dzisiaj jest... O to fajnie, już będzie jutro i mogę sobie, mogę sobie kupić już. Jak u nas będzie już w kioskach, ale nie wiem. No i tak to gazetka ta właśnie. Później te, teraz mamy takie dwie paczuszki nakleje. Sama ja już otworzyłam, ja parę zużyłam. Ja wam pokażę, co ja zrobiłam z tym. I tu na koniec z trzeciego sezonu. Taki piękny zeszyt z Tini, to jest taka Tini piękna z trzeciego sezonu. To jest mój y, do zeszyt youtuberki. I mo- właśnie przy was mogę podpisać je i pójdę tylko po długopis. Poczekajcie chwilę. Podpiszę przy was właśnie długopisem z Violettą. Tylko muszę tą rękę. Podpiszę w nim.
Macie zeszyt i macie napisane zeszyt youtuberki. Jeszcze napiszę. Zeszyt youtuberki Oliwii. I właśnie dzisiaj napiszę mm, nowy filmik dzisiaj. Jeszcze dziś. Tak, tu. Taka piękna film. Tak. I jeszcze wam pokażę case'a na zrobiłam sobie obudowę. Ja nie miałam żadnej obudowy i zaraz wam pokażę. Czekajcie chwilę. Hej, tu ja. I to właśnie jest mój case na telefon. To jest zwykła ten, tylko ja przykleję sobie zaprojektowałam. Nie zaprojektowałam. Wygląda ogólnie tak. Tu. Budowę na telefon nie pokażę wam, jak na telefonie wygląda, bo ja nagrywam telef telefonem. No nie pokażę, więc poczekajcie na chwilę. I spróbuję to jak... Nie. Yy, kurde, spróbuję to op oprzeć. Serdecznie pozdrawiam. Tinita to jest love. E, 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 Ever After Kawilewerka Martyna, whatever. E, jeszcze pozdrawiam Monik- e, Marika Bartniczak. Serdecznie Was pozdrawiam. Bardzo Was uwielbiam Was. Serdecznie Was pozdrawiam. Marika Bartniczak, whatever. Ever After Kawilewerka Martyna, Tinita T S Love. No to na dzisiaj koniec, więc pa.